Ta wspaniała dama światowej literatury umarła we śnie, kiedy miała 89 lat. Trwa cały czas remont i, mon, i dama z łasiczką... Kurwa, no, ja... To jest tak, jakbyśmy wzięli najmniejsze powierzchniowo miasto w Polsce. Stawiszyn w powiecie kieleckim... Kurwa, w kaliskim. Gdzie Rzym, gdzie Krym? Stawiszyn w powiecie kaliskim. Okay. Stawiszyn w województwie kaliskim. Nie ma województwa kaliskiego, kurwa. Okazało się, że od, kupu od, kupu od, od kiedy pali? okazało się, że od, od kolegów mów współczesnych tak do go niego niego mówił. E, no było to by co by, to co najmniej śmieszne. Tak do go niego niego mówił. pisarką na miarę miar marka bohatersko ich bronił przed niemieckim natakiem. Natakiem, powiedziałem, natakiem. Znowu mnie oblałeś. Jesteś już samym oknem. Gdzie jest woli? -E? -E. Ludzi, z którymi nie da się porozumieć, czyli mów? Edison użył go jako a, ważnego komponentenu. komponententu. Czym dowodem jest ten. Wyjałowiono układ pokarmowy takim zwierzętom, i okazało się, że potrzeba. Czy wy to widzicie? No bronimy się, aby odpuścić ją trochę mocniej do naszego życia. Wow! Fuck. Sorry, przestraszyłeś się jeszcze raz. Okay. Szwagier, paczki, forfeiter. Lara jesteś Atleast forfeit. <grym> Wszystko <wyszła> Dobra, chyba Andrew musimy zostać na tej, przy tej jednej yes, scenie. Jeszcze jeden. Nie, bo teraz to już jest maltretowanie, teraz już za to wsadzą. Lara, no proszę cię. Dobra. Już wspaniały kot, jest bardzo szczęśliwy. Badacze, aby to sprawdzić, eee, w sobie poszedł. No chyba cię pojebało. Tyle się ustawialiśmy. Ja, wiesz, co się zmartwiłem? Dlaczego się zamyśliłem? Czy ja jestem dobrze oświetlony? Absolutny, absolutnie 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 została odkryta przypadek yy, f... I tym razem znajdujemy się pod chorwackim konsulatem z krawatem w dłoni teraz jest pytanie co ma chorwacja do konsulatu <grym> ten portret znamy dzisiaj pod nazwą dama z Gronostajem nazwa trochę myląca to tak naprawdę nie jest Gronostaj to <grym>